Siemanero widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Sons of the Forest, tak? Nowa seria będzie na tym kanale Sons of the Forest. Jeszcze nie odpalałem, więc odpalimy, zobaczymy, co tam będzie. No i zostawcie lajka, jak chcecie więcej odcinków z tej pięknej gry Sons of the Forest. Życzę wam miłego oglądania. Mamy gierkę, odpaliła się. Pierwszy raz odpaliłem, wcześniej nie odpalałem. Wygląda przerażająco ten screen tutaj na samym początku. Screen. Widzę, że jest tryb gra wieloosobowa, ale na razie sobie zagramy w jednoosobowy tryb i zobaczymy, co tu się wydarzy. Lecimy, bo tutaj jest mega głośno, że nie mogę wytrzymać. Nowa gra, klikamy. Niestandardowe, trudne, mogę po prostu... Normalna. Czekaj, niestandardowe, graj na własnych zasadach. Silniejsi wrogowie i surowe zasady przetrwania. Silniejsi wrogowie i trudniejsze zasady przetrwania. Brak wrogów w świecie gry. Sugerowany tryb gry. To weźmy sobie ten sugerowany tryb gry i się nam piękna giera ładuje. Mega się jaram, bo ta gra jest mega droga. 140 zł kosztuje. O kurde. Nie wiem, co się dzieje, lecimy helikopterem. Przed chwilą mi się pojawiła gra. W sensie, no wiecie. Ekran mi się przed chwilą pojawił, bo przed chwilą był po prostu napis Sons of the Forest, ale lecimy helikopterem! I jest deszcz! Wow! Wow, jak ta gra przepięknie wygląda! Jaram się mega. Mogę ruszać kamerą? O, wow, jak mi laguje! Siema ludzie! Mi laguje na razie, bo wiecie. Mam nawet laptop jakiś. Źródło ostatniego sygnału znajduje się 150 metrów, coś tam. 7 miesięcy wcześniej. Nie znajdziesz tam nikogo żywego. Okej, co się dzieje? Ktoś tu mówi do nas. My próbujemy chyba kogoś żywego tu znaleźć, nie wiem. To jest jakiś gościu. A, dobra, jakiś zaginiony gościu. Dobra. Zaginął na 31 tygodni chyba. No, tygodni. 31 tygodni. No i okej, mamy las. Sons of the Forest. Nie wiem, co to za bardzo znaczy, bo nie sprawdzałam nawet, ale wiem, że na pewno The Forest to jest las, więc chyba będziemy dużo razy w lesie w tej gierce. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Nie wiem, czy się będą jakieś krótsze, czy dłuższe filmy z tej gierki pojawiały. No myślę, że takie, no takie lekko dłuższe, na przykład po jakieś pół godziny się będą pojawiały, nie wiem. Zobaczymy, zależy, jak będzie ta gierka wyglądała i kiedy będzie najlepszy czas na zakończenie odcinka, bo bardzo późno to nagrywam, a muszę jeszcze dzisiaj wrzucić film, więc ten odcinek nie będzie trwał 30 minut. Tylko no mało będzie trwał, no bo wiecie, śpieszę się, ale nie mogę wam gwarantować, że następny odcinek z tej giery będzie jakiś mega długi. Zobaczymy, czy będę miał więcej czasu na nagranie tego filmu. Jak tak, no to może za jakieś 30 minut będzie trwał taki filmik. Ale na razie mamy taki wstępniak, że po prostu se latamy, więc ja tu będę do was gadał przez dłuższą ilość czasu. Jak kogoś to nie interesuje po prostu latanie i gadanie do was, to może skipnąć, jak coś się stanie ciekawszego. Ale mamy góry, piękne góry, lecimy nad górami. Wow, ciekawe, okej. Tu są ludzie normalnie, ten. Czyli musimy znaleźć chyba zaginionych typków. Nie wiem, ale chyba tak, bo tu mamy jakiegoś gościa, który zaginął. To jest Edward Pufton. Edward Pufton zaginął. Edward Pufton. Nie wiem, jak się czyta po angielsku. Chyba Edward Pufton. Czy coś w tym stylu właśnie. Mamy D. A ja to chyba mogę skipnąć, wiecie? D. A nie mogę skipnąć, w sensie mogę ludzi przesuwać mogę. Mamy jakąś Barbara Pufton, czyli to była jakaś rodzina. Barbara Pufton. Była rodzina, wow, patrzcie to. Lecimy nad jeziorem. Barbara Pufton. Virginia Pufton, okej. A tu mamy mapę. Coś tu mogę zobaczyć chyba. Ej, patrzę. A nie, wyłączyłam kompa. Co ja robię? Fight Demons. Chyba. Fight Demons? Wow, coś się dzieje. Wow, atakują nas! Atakują nas! Co tu się dzieje? A ja chyba miałam po prostu sprawdzić tych ludzi, bo tak to byśmy jakieś nieskończoność czasu lecili chyba. Ale wow, wow! Co tu się dzieje? O kurde! O kurde! No i się niestety wywaliliśmy, ale chyba na szczęście żyjemy. Zawisłem na drzewie, halo. Ej, ja zawisłem na drzewie chyba. Rzeczywiście, zawisłem na drzewie. Niestety. Zawisłem... A, nie. Zawisłem na drzewie na helikopterze. Dobra. Dobra. Wow.
Wow! Gościu! Jak to wysoko jest chyba. To jest wysoko? Wysoko na pewno, bardzo wysoko jesteśmy. No to się zsunie na stówę, ten helikopter się zsunie. Próbujemy się uwolnić. Musimy się odczepić, tak. Odczepiamy się i spadamy i... Chyba zemdleliśmy, tak mi się przynajmniej wydaje, drodzy widzowie. Ale żyjemy. Wiedziałem, że przeżyjemy. Dobra. O, co ty? A ciebie kto tu zapraszał? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś, człowieku? Czekaj. No i jakiś gościu nas tutaj walnął. Czyli już widzę, że będziemy mieli jakichś wrogów na pewno. I co dalej? Wywalił mnie. Po prostu mnie wywalił z jakimś plecakiem. To chyba mój plecak jest. I bierzemy jakiś... Emergency only, dobra. Wow! Wow! Patrzcie tą przepiękną gierę. F. E. Klikam E. Wow! Zebrałem nasiona. Co jak wejdę do wody? Ta gra jest piękna. Aby otworzyć ekwipunek, naciśnij I, dobra. Jaki inwentory? Dobra, tak wygląda nasza perspektywa pod wodą. Nie wiem, czemu słychać, jakbym był nad wodą, jak jestem pod wodą. Czekaj, trochę się zanurzę, trochę głębiej. Nie mogę kucnąć. O, widzicie? Ciekawe, ta gra jest bardzo ładna. I spróbujmy otworzyć ekwipunek. Wow! Dodaj przedmioty do maty, aby ją otworzyć lub połączyć. Mam... Wow! A, dobra. Ciekawe, ciekawe. Nie, to... Dobra. Mam nóż? A jak schować nóż? Ja się uczę dopiero, wiecie. Co mam? Ej, chwila, chcę schować nóż. Nie mam pojęcia. Nóż? No nie. To nie tak. Ej, bo tu mi się jakaś kamizelka świeci. Plecak, to jest plecak. Schowam tu nóż. Nie, nie mogę. Dziwne trochę, ale dobra. O co z tobą chodzi, człowieku? Halo! E. Trzymam E i co mogę z tobą zrobić? A mam ci pomóc, a to nie jest ten gościu, co mnie torturował przypadkiem? Nie, to jest ktoś inny. Kim ty jesteś? Kevin. Kelvin. Kelvin to jest. Kelvin! O nie! Ej, bo on ma krew z uszu. To jest jakiś robot? Kelvin. Co ja mu robię? Wow!
Kelvin, ty jesteś Kelvin. Oczyść, podążaj za mną, zdobądź. Podążaj za mną na razie, Kelvin. Podążaj, podążaj. Czekaj, jak ja to... Wow! Czekaj, podążaj za mną na razie. Podążaj za mną, Kelvin. Kelvin ty jesteś, nie? Pokaż, Kevin czy Kelvin? Wow, jak ja mu to przyczepiam, jaki ja agresywny jestem. Kelvin! Jesteś Kelvin! Dobrze. Podążaj za mną, Kelvin. Idziesz? Kelvin, bo ty chyba nieocknięty jesteś. Ej, ej, schowaj. Halo. Podążaj za mną po prostu, Kelvin. Podążaj. To on wie? On już podąża? Co to jest? Mogę to bić. To jest chyba jakiś martwy człowiek. Kelvin, co się dzieje? I wow. Wow. Za chwilę będziemy kończyć, bo no mówiłam, muszę się śpieszyć, ale to był taki odcinek początkowy z tej giereczki, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. O, podążasz, Kelvin, to zarąbiście. Otwórz pakiet awaryjny, jakiś pakiet awaryjny mogę w ekwipunku. To? Pakiet awaryjny, właśnie, otwieramy. Zębatkę, aby otworzyć pakiet awaryjny. I otwieram nasz pakiet. Co to jest? Nadajnik GPS. Dobra, musimy się stąd wydostać chyba. Znajdź drużynę. Znajdź rodzinę Puftonów. Przybliż obraz nadajnika wciskając... Dobra, coś takiego. Nie. Wow! Zebrałam liście. Tylko nie wiem po co. A co to jest? Patyk. Dobra, ja zbieram rzeczy, których nie wiem, co ja robię. Idę gdzieś na północ chyba. Tak, idę na północ. Kelvin, chodź. Idziemy na północ. Kelvin, a on podąża za mną? Kelvin, dobra, idzie Kelvin. Nie wiem, idę na północ, nie wiem, co ja tu mam dokładnie robić. Ale... Chwila. Co ja zebrałem tak właściwie? Ha? A to chyba jakieś jagody są. Nie wiem, co to jest. Dobra, chodźmy. Nie wiem, co ja z tym zrobiłem. Poznaj podstawowe konstruowania. Konstruowania. Poznaj podstawy konstruowania. B. Poznajmy te podstawy konstruowania. Bum, bum.
Zamknij. Czyli możemy zebrać patyk na przykład. Ja mam patyk, ja zebrałam patyk. Chodźmy gdzieś tam, tam będzie tak sympatyczniej niż tu. Wow, co to jest? No i znalazłem jakieś miejsce. Mięso, to jest mięso, chłopie. Nie wiem, co to jest. Tu było chyba jakieś ognisko robione. Ale otwórzmy tutaj nasz inwentory. I gdzie jest patyk? Ja zabrałam patyk. Ja tu nie wiem dokładnie. Nasiono. Liście. Oj, oj, oj. Gdzie ja mam mój patyk? Tutaj tego raczej nie ma. Ale mam nasiona jakieś. To co to jest? He? Wow! Ale fajne. O, mogę se zapalić jakieś te. Ciekawe to jest, wiecie? Chyba sobie to zostawię. Fajne, fajne. Znalazłem patyk. Ten plecak chyba stąd wywalę, jak na razie. Mogę wywalić... O. Patyk chcę dać... Mam patyk, dobra. Coś tu... Bum. Wow! Rozwaliłem go. Połamałem w sensie. Co ja mogę tutaj zrobić? A dobra, ognisko! Pięknie, pięknie! Nauczyłem się w końcu. A teraz... Coś tu... Co to jest? Ja coś... Inventory. Q. Q kliknę. O, coś tu się... Ej, noc się chyba robi. Dobra, zamknij na razie. Mam kamień. Chyba się no... O kurde, dobra, już wiedziałem, że nie mogę wchodzić. Ej, chwila, bo się płonę. Ej, gdzie jest woda? Bo gdzieś tu powinna być woda. Dobra, uczę się, Pawliczek się uczy. Zaraz zginę. Naprawdę mam zły stan zdrowia przez ogień? Musimy znaleźć lekarstwo, Kelvin. Dlatego, że ja nie umiem grać w tą grę. Co ja mogę z tym zrobić? Ja chcę schować kamień. Chcę to schować. Kamień. Chowam. Patyk już ten. No weź ten kamień mi stąd. A ja chyba go mogę jakoś usunąć, wiecie? Usuń. No nie mogę, dobra, nie umiem tej gry. Nie umiem. Nie umiem grać w tą grę. Tu mam kolejny jakiś ten. Czy musimy znaleźć lekarstwo? Tylko co? Co może być lekarstwem? E. Tkanka. Tkanka, mam tkankę. Usmażyłbym sobie coś, musimy upolować. Tego raczej nie usmażymy, wie. Co to jest? O, tu są... Dobra, nieważne.
Mogę się napić wody? Fajnie by było. Dobra, ja tu testuję, to jest odcinek poznawczy tą grę. Muszę poznać ją. Czemu ja mam ten cholerny kamień? Co ja mogę z nim zrobić? Weź mi pomóż. Mógłbym coś dać. Jakieś nowe zadanie przeznaczyć. Czekaj. Weź ubranie. Oczyść. Zrób sobie przerwę, zostań. Utrzymaj bazę. Możesz utrzymać sarna, sarna, sarna. Stój. No to utrzymaj bazę jak już. D. Mogę ją zabić? Chcę nóż, chcę nóż! Proszę. Czekaj, nóż, szybko, szybko, szybko. Dawaj. Mam nóż. Chcę upolować sarnę, ciekawe czy potrafię. Ja pierdzielę, dobra, ja się muszę nauczyć tu jeszcze dużo rzeczy. Kelvin! Kelvin! Dobra, niech on sobie idzie, później tu powinien przyjść. Chcę coś z patyka zrobić kreatywnego, dobra. Nie. A mogę na przykład, czekaj, inventory. Nie mogę zrobić tak? To jest topór, to chyba bardziej do bicia zwierząt, ale drzewo też ścina. Drzewo też idzie do ścinania. Nie wiem, do czego to jest. Będę tym ścinał drzewa. Leci! Wow! Wiedziałam, mogę to zebrać. Dobra. Już się uczę powoli. Już się uczę mechanik tej gry. Coś tu mogę zrobić, ale to w naszej bazie. Zrobię to w naszej bazie. Tu bliżej bazy. Żeby było lepiej. Nie mam pojęcia. Deska to chyba jest. No to zróbmy tą deskę. Chwila, ja ją tu tylko postawiłem. Mogę ją jeszcze bardziej rozwalić? Chyba nie. Chyba tak. Nie wiem, Kelvin. Gdzie jest Kelvin? Nie wiem, gdzie on polazł. Znowu. Kelvin gdzieś idzie. Najwyżej go zgubimy. Ale dobra. Mogę te deski wziąć do EQ na później? Mogę. Ale czy one są w moim EQ? Więc sprawdźmy, czy one są. Patyki, patyki. Właśnie tego potrzebowałem w końcu. Kelvin, wróciłeś. Dobra, inventory na chwilę. I czy ja mam gdzieś te patyki? Gdzie są patyki? Tutaj mamy patyki. I co ja mogę z takich... Co jak kliknę prawy na przykład? Nie, chyba nic. No to kliknijmy to. A, dobra, mogę to po prostu ten. Bo to ognisko już się nie pali. Mogę je przenieść? Dobra, zapalę. Zapalę se ten, żebyśmy mieli ognisko. No i dobra, niech będzie tutaj to ognisko w sumie. No i to by było na tyle, zakończmy już ten odcinek, bo ja się rozkręcam, ja powoli zaczynam gadać i później wymyślać jakieś rzeczy i je robić, więc zakończmy ten odcinek tutaj przy ognisku, tak na luzie. Czeka nas długa przygoda.
Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!